Dzień dobry. Witajcie na kolejnej lekcji poświęconej pierwiastkom. Zajmiemy się na niej wykorzystywaniem tego, czego nauczyliśmy się do tej pory. To jest trzecia część poświęcona pierwiastkom. W części pierwszej i drugiej znajdziecie podstawy. W czwartej zajmiemy się jeszcze zadaniami z treścią. Więc przystąpmy do zadania. Która z liczb jest większa? pięć pierwiastków z pięciu czy dziewięć pierwiastków z dwóch? Tutaj zastosujemy włączanie czynnika pod znak pierwiastka. Szerzej, jak to zrobić, jest omówione w części pierwszej, ale jeśli ktoś będzie uważnie słuchał, to na pewno się zorientuje tutaj po tych naszych działaniach, o co chodzi. Więc włączamy piątkę pod znak pierwiastka. Ponieważ jest to pierwiastek drugiego stopnia, tu mamy dwójkę, której nie piszemy, yy, oznacza to, że piątka musi wystąpić dwukrotnie w mnożeniu, jeśli wprowadzamy ją pod znak pierwiastka. Czyli pięć razy pięć to jest właśnie ta piątka włączona pod znak pierwiastka i jeszcze razy pięć to jest ta piątka. Dwukrotnie używamy w mnożeniu piątkę, bo jest to pierwiastek tutaj widzimy drugiego stopnia. Tylko ta dwójka jest niezapisana. No i to samo robimy z, tutaj z dziewięć pierwiastków z dwóch, czyli dziewięć razy dziewięć razy dwa i po obliczeniu pięć razy pięć razy pięć to jest sto dwadzieścia pięć, dziewięć razy dziewięć osiemdziesiąt jeden i razy dwa sto sześćdziesiąt dwa. Czyli widzimy, że ta liczba jest większa. Nie musimy wyciągać z tego pierwiastka, no bo wiadomo, że pierwiastek z liczby większej będzie większy od pierwiastka z liczby mniejszej. Teraz spójrzmy na kolejny przykład. Tutaj mamy pierwiastek trzeciego stopnia, czyli wprowadzając go pod znak pierwiastka, używamy trzykrotnie liczbę w mnożeniu. Czyli mamy pierwiastek trzeciego stopnia i wprowadzamy tą czwórkę. Używamy ją trzy razy, bo pierwiastek jest trzeciego stopnia, czyli cztery razy cztery razy cztery i razy dwa. I tak samo tutaj. Pierwiastek trzeciego stopnia, czyli trójkę używamy trzykrotnie. I razy pięć, bo piątka sobie tutaj jest. Po pomnożeniu, co nam to daje?
cztery razy cztery razy cztery to jest sześćdziesiąt cztery i sześćdziesiąt cztery razy dwa to jest pierwiastek ze sto dwadzieścia osiem trzeciego stopnia. I tutaj co mamy? trzy razy trzy razy trzy to jest dwadzieścia siedem i dwadzieścia siedem razy pięć to jest sto trzydzieści pięć. Oczywiście pierwiastek trzeciego stopnia i widać, że to będzie większe. Tutaj mamy coś takiego. No i dobrze też jest zawsze zerknąć, czy z danych liczb nie da się przypadkiem wyciągnąć pierwiastka, a tutaj możemy to zrobić. Więc co? Pierwiastek trzeciego stopnia ze sto dwadzieścia pięć to jest pięć, natomiast sześćdziesięciu czterech to jest cztery. I trzeciego stopnia z dwudziestu siedmiu to jest trzy, a z ośmiu dwa. Jeśli ktoś tak nie do końca rozumie, skąd się to wzięło, to zapraszam do lekcji pierwszej, gdzie tłumaczyłam takie najbardziej podstawowe rzeczy o pierwiastkach. Żeby to porównać, musimy sprowadzić do wspólnego mianownika. Tym wspólnym mianownikiem będzie czwórka, czyli tutaj górę i dół mnożymy razy dwa, żeby właśnie na dole była czwórka. No i też widać, że liczba po prawej stronie będzie większa, bo sześć czwartych jest większe od pięciu czwartych. A teraz zajmiemy się usuwaniem niewymierności z mianownika, ponieważ nie zostawiamy liczb ułamków zapisanych w ten sposób, aby w mianowniku był ułamek. My musimy tak przekształcić liczbę, żeby w mianowniku nie było ułamka. Od razu powiem, że tutaj zajmiemy się takimi przykładami, w których w mianowniku nie ma sumy ani różnicy, czyli powiedzmy nie będziemy tutaj robić przykładów takiego typu, na przykład, gdzie to jest suma z pierwiastkiem albo jakaś tam różnica z pierwiastkiem. Tutaj tego nie będzie. Żeby zrobić takie przykłady, musicie znać wzory skróconego mnożenia, a w zależności od podręcznika one są różnie wprowadzane. Także tutaj zajmujemy się tylko takimi przykładami, jakie, no, jakie znajdziecie. Pozostałe mm, przykłady są w dziale na temat wykorzystania wzorów skróconego mnożenia w pozbywaniu się niewymierności. Ten temat podlinkuję Wam w opisie. Tak jak mówiłam, musimy przekształcić to, żeby nie było pierwiastka pod ułamkiem. W związku z tym i górę, i dół mnożymy przez to, przez pierwiastek, który znajduje się w mianowniku. Tutaj w tym przykładzie przez pierwiastek z dwóch. Możemy przez to pomnożyć, dlatego że jak to byśmy skrócili, to wyjdzie nam jedynka, czyli przez jeden, nie zmieni, mnożąc przez jeden, nie zmienimy wartości tego ułamka, bo my nie możemy zmieniać wartości ułamka. Yy, czyli sobie mnożymy. Mnożymy górę, czyli wyjdzie dwa pierwiastki z dwóch i pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to jest dwa. Też już gdzieś tam tłumaczyłam w którejś części, że taki sam pierwiastek pomnożony przez siebie daje liczbę przed pierwiastkiem, pod pierwiastkiem. O. I dlatego właśnie mnożymy przez to samo, żeby nam wyszła liczba, która jest pod pierwiastkiem, ale już bez pierwiastka. Czyli teraz jak spojrzymy na drugi przykład, to górę i dół pomnożymy przez pierwiastek z trzech, ponieważ w mianowniku jest pierwiastek z trzech. I co nam wyjdzie na dole? Na dole wyjdzie nam trzy, a u góry pierwiastek z sześciu, ponieważ możemy pierwiastki tego samego stopnia wprowadzić pod jeden znak pierwiastka i pomnożyć. I tutaj już nic nie skrócimy, także możemy opuścić ten przykład i iść sobie do przykładu kolejnego. Zobaczcie tutaj w kolejnym przykładzie, w mianowniku obok pierwiastka z dwóch jest trójka, ale my nie mnożymy wszystkiego przez tą trójkę, tylko zajmujemy się pierwiastkiem. Czyli górę i dół mnożymy przez pierwiastek z dwóch. I co nam wyjdzie? Na górze wyjdą nam cztery pierwiastki z dwóch, a na dole wyjdzie nam trzy razy dwa, ponieważ z mnożenia tych dwóch pierwiastków wyjdzie dwa. No i moglibyśmy to pomnożyć, ale od razu widać, że to się skróci, czyli tu sobie skrócimy. Tu nam zostanie jeden, tu dwa, czyli wyjdzie nam dwa pierwiastki z dwóch przez trzy. I podobny przykład kolejny, czyli mnożymy wszystko przez pierwiastek z dziesięciu I co nam to daje? W liczniku mamy pięć pierwiastków z dziesięciu, w mianowniku trzy razy dziesięć, bo te pierwiastki pomnożone przez siebie dadzą nam dziesiątkę. I możemy nie wymnażać tego, tylko od razu widzimy, że się dziesiątka skróci z piątką, tu zostanie jedynka, tutaj dwójka, czyli będzie to dziesięć, pierwiastek z dziesięciu przez sześć. I kolejny przykład. Tutaj wkraczamy w pierwiastki trzeciego stopnia. Pozbywanie się niewymierności z tego typu pierwiastków jest rzadziej spotykane, ale musimy się tego nauczyć. Żeby pozbyć się pierwiastka, ponieważ jest to pierwiastek trzeciego stopnia, musimy dany pierwiastek pomnożyć jeszcze dwukrotnie, żeby razem w mnożeniu dany pierwiastek był użyty trzy razy. Czyli tutaj pomnożymy, dlatego że to jest pierwiastek trzeciego stopnia. U góry używaliśmy je jeszcze raz tylko, bo to był pierwiastek drugiego stopnia, a tu musi być razem użyty trzy razy, czyli jeszcze dwukrotnie. O. No i oczywiście w liczniku dopisujemy to samo. I teraz z tego, ponieważ to jest pierwiastek trzeciego stopnia, to wyjdzie nam dwa. A u góry wyjdzie nam, jak wprowadzimy pod jeden znak pierwiastka, pierwiastek trzeciego stopnia z dwa razy dwa, czyli pierwiastek trzeciego stopnia z czterech przez dwa. Oczywiście tej czwórki i dwójki nie da się skrócić. Teraz spójrzmy dalej. Ojej, nie równa się, tylko mnożymy. Mnożymy dwukrotnie przez pierwiastek trzeciego stopnia z trzech, górę i dół. O, i teraz to jest pierwiastek trzeciego stopnia, czyli jest ten pierwiastek użyty trzykrotnie. jeden, dwa, trzy. I z dołu wyjdzie nam trójka, a u góry wyjdzie nam trzy pierwiastki Z trzech z dziewięciu, bo tą trójkę tą pomnożyłam razy tą. Nie możemy z tej dziewiątki wyciągnąć pierwiastka, ponieważ jest to pierwiastek trzeciego stopnia. Jakby był drugiego, no to oczywiście jest to trzy, ale że jest trzeciego, to się nie wyciągnie. Natomiast możemy skrócić te trójki i tu nam nic, znaczy zostaną jedynki, które w mnożeniu nie mają znaczenia, możemy je opuścić. Także wynik to jest pierwiastek trzeciego stopnia z dziewięciu. Mam nadzieję, że jest to dla Was jasne. Jeśli mnie rozumiecie, proszę o subskrypcję, lajkowanie, komentowanie, polecanie mnie innym i zapraszam do części czwartej z zadaniami z treścią o pierwiastkach.